Robimy ciasto bananowe. Banany z jednym jajkiem już są. Marcin miesza jajko. No, dajemy niby keczupu. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. A drugie jajko umiesz wbić? Ale musisz wlać to. Wlej te jajeczko. Dibi, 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 di. Wow! I wlane. Dibi, di, dibi, di, dibi, dibi, di. Tak, teraz drugie jajko. Umiesz wbić? Nie umiesz. Dibi, dibi, di. O, ja też. O, nie. Czekaj, bo skorupka. Nie może być skorupki. Wyjmiemy. Dibi, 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 bi. Here I am, here I am, how do you do? Marcinek, umiesz śpiewać? A, keczup, no tak. Puste. Nie ma już tam nic, już wszystko wlałeś. Sibi, dibi, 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 bi. Pyk. Bi, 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 bi. No. A tutaj mamy margaryna. Ona się topi. I do margaryny damy cukier. Wow! I teraz będzie się cukier roztapiał. Fiu, fiu. Bi, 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 bi. Co tu poszukujesz?
O.
O!
Uh-huh. No.
Łyżeczka. Wlej te jajko. Tu. Umiesz? Wlej. Mm. Dibi, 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 dibi keczupu. <laughs> Mieszamy, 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 mieszamy. Mieszamy, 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 mieszamy. Już? Wlewamy?
No.
No! Jajko jest puste. Jajko ma dziurę.
O.
O, brudne rączki. Zaraz wytrzemy.